Witam Państwa kondziorro, bloger Lubartowski. Jesteśmy na Rock Alert Festival i rozmawiam z jurorem, z jurorem dzisiejszego festiwalu, panem Mieczysławem Jureckim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy, jesteśmy na festiwalu, który ma tych, tych twórców promować. Jak się panu podoba ten festiwal?
Ja jestem jurorem różnych festiwali od wielu lat i on się różni na razie tylko tym, że właśnie prąd się poddał <laughs> i nie zazdroszczę organizatorom tego festiwalu, ponieważ sam też jestem organizatorem i wiem, że to jest dosyć nerwowa sytuacja. Również nie zazdroszczę zespołom, które tutaj rozpoczęły występy i pewnie dadzą radę.
Porozmawiajmy zatem o tych młodych twórcach. Jest pan y, organizatorem festiwalu Solo Życia. Jest taki festiwal, który organizowany jest w Lublinie i y, niech pan powie parę słów na temat tego festiwalu. W jaki sposób promujecie tam tych nowych twórców?
No to na ten temat to już prawie wszyscy coś tam wiedzą, czyli ja co roku y, nagrywam u siebie w studio podkład konkursowy, umieszczam go w internecie i każdy człowiek na świecie może go ściągnąć, dograć do tego najlepsze solo, jakie potrafi zagrać, dlatego Solo Życia się nazywa festiwal. Wysyłają to do nas, do Lublina, do, w radio jest punkt zborny tych zgłoszeń na płytach kompaktowych. My słuchamy tego na początku lipca, wybieramy kilka zgłoszeń, których wykonawcy będą grali na żywo później. Wykonawcy za, zagrają, otrzymują, no ten, który wygrywa Solo Życia, to schodzi ze sceny, ma kilkadziesiąt tysięcy więcej, część w pieniądzach, część w sprzęcie, po czym ja go holuję przez cały rok, gra na innych festiwalach za pieniądze jako gwiazda, na festiwalach, na których ja występuję i y, mamy takie porozumienie, na przykład z festiwalem imienia Ryśka Riedla, y, że ich laureat gra u nas na Solo Życia, a nasz laureat gra u nich. No i tak, tak się to dzieje. Y, poza tym zwycięzca tego festiwalu jest rozpoznawalny od razu, ponieważ to jest w naszej branży muzycznej najważniejszy festiwal dla młodych ludzi. Tak uważam, nie ja, tylko ci ludzie, którzy tu występują. No i mamy ileś sukcesów, czyli nawet laureat z ubiegłego roku Michał Czpioła gra w tej chwili z Wojtkiem Pilichowskim, a wcześniej nikt nie wiedział o tym, że, że ktoś taki istnieje na świecie. To samo było wcześniej w dwa tysiące dziewiątym czy tam dziesiątym dziesiątym wygrał Mateusz Owczarek, zagrał tylko solówkę konkursową, od razu poszedł do niego za scenę Zbyszek Hołdys. Mówi: cześć, nazywam się Zbyszek Hołdys, czy chcesz ze mną grać zespołem? A wcześniej facet ze Zduńskiej Woli nie miał szansy, żeby ktokolwiek o nim usłyszał. Ten festiwal promuje tych młodych ludzi i naszym celem jest to, żeby docelowo taki młody człowiek znalazł miejsce w branży muzycznej polskiej, a najlepiej światowej. Zresztą ten Mateusz jeździ po całym świecie, już gra. A wcześniej, tak jak powiedziałem, w Zduńskiej Woli nie wiedzieli nawet w miejscu jego zamieszkania, że taki ktoś z tak nieprawdopodobnym talentem yy, mieszka.
E, czy jest zatem szansa, żeby wśród tych, których dzisiaj usłyszymy, żeby o nich usłyszeli chociażby lubartowiacy? Jak to, jak to wygląda? Jak, jaka jest w ogóle mechanika y, tworzenia takiej młodej gwiazdy, rodzenia się takiej gwiazdy, która choćby na rynku lokalnym, żeby była znana?
Nie ma takiej metody, to są jakieś chore opowieści z telewizji, że to podobno wystarczy raz gdzieś zagrać i wszyscy umrą z, z wrażenia, a tak naprawdę to umrą ze śmiechu najczęściej, ponieważ nic, to, zwłaszcza te konkursy telewizyjne. No proszę mi podać jeden przykład zespołu, który po wygraniu takiego konkursu nagrał płytę, ludzie znają ich piosenki, chodzą na koncerty, śpiewają ich przeboje. Nie ma. Zresztą, ale to świat zmierza w tak chorym kierunku. Kiedyś każdy festiwal w Opolu to, pole, to lansował, lansował, to jest złe słowo, kiedyś nie było słowa lansowanie, kiedyś nie było, nie było słowa promocja, tylko artysta dzięki swojemu nieprawdopodobnemu talentowi yy, w taki sposób yy, docierał do ludzi za pośrednictwem tego jedne, jednego festiwalu, gdzie Czesław Niemen, Ewa Demarczyk, Marek Grechuta i tak można yy, wymieniać te osoby.
No, nie ma szansy zdążyć. Moim zdaniem nie ma szansy zdążyć, no bo to nie liczy jeszcze, a już jest szesnasta, sześć zespołów do dziewiętnastej.
Mówię, dzisiaj się zmieniły realia, dzisiaj jest, jesteśmy w tej nieszczęsnej Unii Europejskiej, która nam wciska mówiącego murzyna i mówi, że on śpiewa.
Po dziewiętnastej by musiały jeszcze dwa zespoły zagrać do dwudziestej.
Yy, młodzi ludzie mają dużo trudniej niż ja, kiedy byłem młody, gdzie, kiedy tępiono muzykę rockową, natomiast jeszcze nikt nie opowiadał, że nasza jest niedobra, a dobra jest tylko zagraniczna.
Też jest rozwiązanie. Czy stawiamy na konkurs, czy stawiamy na...
Yy, to tego typu festiwale i konkursy są potrzebne do tego, żeby ci ludzie w ogóle gdziekolwiek mogli się pokazać, żeby mieli szansę
Trzeba teraz ratować, no, bo, bo, bo myślę, właśnie z mojej perspektywy zależy mi najbardziej, żebyśmy my zagrali, a, a myślę, że też pani dyrektor najbardziej na tym zależy, bo jednak chcąc nie chcąc impreza była robiona.
Pana na nas, nie?
na to, żeby ktoś mógł ich zobaczyć.
Widać na pokusie garstka, a od dwudziestej będzie przypuszczać pan plac, no.
Nawet w tego typu blogach pewnie się przewiną jakieś nazwy, jakieś linki do ich wykonań.
Więc jeżeli ludzie się dowiedzą, że na przykład gra nie gra albo gra piętnaście minut, to policja zamyka imprezę, no to wtedy jest, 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 jest jest
Ktoś, intern, internauci jest, są w stanie się wypowiedzieć za pomocą jakiegoś głosowania, lubię, nie lubię, czy ten, czy taki utwór, czy taki, czy taki wykonawca jest im do czegoś w życiu potrzebny, czy też nie interesuje ich to.
No. Znaczy się jest, jest, jest przepychanka, tak? Tutaj panowie z agregatu twierdzą, że mają rozwiązanie, które jest dobre, a panowie od sprzętu powiedzieli, że nie odpalą tego sprzętu, a tym rozwiązanie, bo jest ryzyko, że sprzęt zostaje zniszczony.
Natomiast no to, to jest jedna z niewielu szans, bo nie ma szans takich w telewizji publicznej, takich szans nie daje Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które powinno się tym zająć.
Spalony. Spalony. No ja dałem propozycję, żeby pan od sprzętu podpisał oświadczenie, w sensie od agregatu, że w razie gdy jego te rozwiązanie spowoduje zniszczenie sprzętu, to sprzęt pokrywa koszty. To jest z jednej strony najbardziej sensowne, skoro nie spełnia swojego życzenia, ale z drugiej strony też idzie firmie, która twierdzi, że okej, możecie się to zrobić, ale później będziemy się półtorej roku bujać po sądach i firma będzie stała.
Nie mamy związku zawodowego muzyków w Polsce, nie mamy wielu rzeczy, które są w innych krajach i to nie jest nasza wina. Tak nam faceci w garniturach zafundowali taką rzeczywistość, w związku z czym jedynie tego typu imprezy są w stanie jeszcze młodym ludziom pomóc.
Firma, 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 firma będzie stała. To jest
Tym, że mi chodzi też o utrwalenie tych nazwisk, bo te nazwiska się pojawiają, te zespoły się pojawiają i zaraz o nich po takim festiwalu przez parę dni jest, na, przez parę dni o nich słychać, a potem zanikają.
Panie
I jak z tym zawalczyć?
No ale to, no to już powiedziałem no, na przykładzie festiwalu Solo Życia, że ja holuję tych ludzi po innych festiwalach.
Jak z tym, jak z tym, no,
Oni poznają branżę i ze względu na rangę festiwalu, i ze względu na to, na ich umiejętności nieprawdopodobne.
no właśnie.
Tutaj na razie rozmawiamy w momencie, kiedy słyszałem dwoje, yy, dwóch wykonawców. Yy, natomiast trudno mi na tej podstawie powiedzieć, co, co będzie dalej i w jaki sposób to sytuacja się rozwinie. Być może, nie wiem, być może zaproszę któregoś z wykonawców na festiwal Solo Życia, a tam to już pokazują w telewizorze państwowym również to wszystko. Szkoda, że to krótko mówiąc, programy telewizyjne, które już nawet z nazwy nie są polskie, nie promują tych ludzi i muszą to robić, musi to robić ktoś inny. Bo niestety jestem w stanie sobie wyobrazić przy tego typu sytuacji i przy tym, jak to się rozwija i w którą stronę to idzie, granicę mamy otwartą w jedną stronę, bo już Polacy to gdzieś, żeby za granicą zagrać. Ja wiem, jak ja jadę grać do Ameryki, to za każdym razem yy, organizator mojego koncertu w Ameryce musi wykupić dla mnie wizę z pozwoleniem na pracę, musi wykupić dla mnie płatne pozwolenie ze Związku Muzyków Amerykańskich i jeszcze musi złożyć obszerne wyjaśnienie, dlaczego ja tam mam jechać, skoro można wysłać nuty. I ta, a tam są muzycy, którzy to zagrają. U nas takich obostrzeń nie ma. Przyjeżdża do nas każdy stary, ślepy, głuchy, tylko się nie nazywa po polsku i w związku z tym wszyscy upadają z wrażenia na kolana, że ojeju, bo przyjechał ktoś tam. No. Tak samo jak my byśmy pojechali do Mongolii, tam nikt nie upadnie z wrażenia. A tutaj Jest to dziwna sprawa.
Fascynacja tym, co obce.
I tak jak powiedziałem, jedynie tego typu, ci ludzie nie mają innej możliwości. Oni już mogą tylko w tego typu konkursach występować, bo inaczej nikt się o nich nie dowie. Można wkładać do internetu cuda, nagrane komórką teledyski. Oczywiście wielu wykonawców tak robi. Natomiast to nie jest taka promocja ogólna, teoretycznie jest to promocja ogólnopolska, no bo i ogólnoświatowa, tylko no zresztą mówię, żyjemy w zupełnie innych realiach. Ja jestem organizatorem paru festiwali i, i tam konkursów i też za każdego roku zastanawiam się, jak dotrzeć do ludzi, którzy siedzą w domu przed komputerem, jak ich stamtąd zabrać i przyprowadzić pod scenę, yy, jak ich skusić, bo skusić. No to no nie da się ukryć, że teoretycznie to wszystko jest bardzo atrakcyjne. Yy, czy też programy telewizyjne, tam radiowe, internet w ogóle z, z jego treścią. Natomiast życie prawdziwe to jest tu, to nie jest tam w komputerze. I tu jesteśmy, ja tu musiałem wsiąść w auto i przyjechać, a nie włączyć jakiego, jakiś guzik, żeby się tutaj znaleźć.
I poczuć tą atmosferę na miejscu, prawda?
To jest, to jest zupełnie inna sytuacja i tutaj, znaczy problemów yy, jest wiele w tego typu sytuacjach yy, i, i w realiach. No dzisiejsze, tak jak powiedziałem, dla młodych ludzi nie są ciekawe. Im już nikt nie pomoże, im nie pomoże minister kultury i sztuki, bo on ma ciekawsze zajęcia. Jedynie tego typu imprezy jeszcze i wiele szczęścia potrzeba jeszcze do tego. Bo to, że ktoś coś wygrał, to nic, nic, o niczym nie świadczy. Co roku wygrywa festiwal Solo Życia ktoś, na, nie wszystkim się udaje. Oni, oczywiście każdy z nich mówi, że dzięki temu udziałowi w finale nawet, czy, czy też w zwycięstwie, każdy chce z nimi grać. Oczywiście to nie, nie jest, nie zawsze jest to najwyższa półka, czyli najbardziej znani muzycy polscy, natomiast dzięki takiemu, takiej obecności na festiwalu to ileś osób się dowiaduje, że taki ktoś to w ogóle istnieje, że, po, że coś potrafi i no to, to jest tak jak z lawiną, no. Ale trzeba najpierw ten pierwszy kamyczek pchnąć.
Trzeba wystąpić w kilku takich konkursach, żeby się, żeby się pokazać. I tego i życzymy uczestnikom dzisiejszego festiwalu, żeby mieli to szczęście, o którym pan mówił, i żeby się panu spodobali. Bo dzięki temu, bo dzięki temu
To nie, to nie jest kwestia, to ja zresztą już na początku, przed rozpoczęciem konkursu, że tak powiem, <laughs> przemówiłem do konkursowiczów, powiedziałem im, że w jury znajdują się trzy osoby. Każda O innej estetyce muzycznej, w związku z czym my się nie będziemy ze sobą kłócić, kto ma, kto jest mądrzejszy i kto ma więcej racji. Tutaj wygrywa tylko matematyka. Ja zresztą jestem jurorem w konkursach od wielu lat i, i to jest najbardziej sprawdzona metoda. Matematyka. No po prostu typujemy kogoś na pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Tutaj akurat nie będzie takich rzeczy, tu ewentu- albo nagrodę można podzielić, albo w całości ją przeznaczyć jednemu wykonawcy. I to przede wszystkim ma być sprawiedliwie. Ci ludzie mają czuć, że nie zostali oszukani, tak jak wielokrotnie się to odbywa, bo tam jakiś facet coś bredzi i opowiada, że ktoś jest mistrzem świata, a nagle się okazuje, okazuje za chwilę, że to jest wszystko nieprawda. Także ja życzę wszystkim wykonawcom młodym w Polsce, żeby docelowo, żeby nie wiem, żeby zagrali tyle tysięcy koncertów co ja, żeby grali na wszystkich kontynentach świata tak jak ja. Broń Boże, to nie ja jestem tutaj przykładem, natomiast przynajmniej, żeby takie, żeby takie przeżycia i takie doświadczenia stały się ich udziałem, bo muzyka jest piękna, ja kocham muzykę, a muzyka potrafi się w nieprawdopodobny sposób odwdzięczyć za tą miłość do niej. I to jest najważniejsze. Muzykę trzeba kochać i to zresztą na scenie też widać, że ktoś jest tam za karę, a za chwilę wychodzi ktoś, kto jest zachwycony tym, że nareszcie może zagrać. To o, i oczywiście i tak najważniejsze są jeszcze umiejętności, możliwości i przekaz w muzyce. I tekstowy również, bo to, co się dzieje, kiedyś teksty do piosenek pisał Julian Tuwim, dzisiaj szwagier wykonawcy. No i to słychać. Ale to zresztą ja tak mogę godzinami, także ja już dziękuję uprzejmie.
No i wytrwałości jeszcze twórcom życzymy na tej trudnej drodze kariery.
<laughs> Oczywiście. Na to jest wiele przykładów na to, że to się da, że to nie jest tak, że...
Dziękuję serdecznie.
Bo gdyby to było bez sensu, to ja bym wolał nagrywać dzisiaj piosenki w domu, bo mam studio. I zresztą ileś osób czeka w kolejce, a ja przyjechałem tutaj, bo wiem, bo wierzę w to, że to ma sens. Gdybym w to nie wierzył, to szkoda byłoby mojego czasu, żeby tutaj jeździć.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki, pozdrawiam.
Do widzenia.